Trudno nie zauważyć, że dzięki środkom z Regionalnego Programu Operacyjnego zarządzanego przez Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego na naszych oczach zmienia się region.
Chcemy to pokazać w nowym cyklu Podróże nieoczywiste śladami funduszy unijnych. Tym razem odwiedzimy 8 miast Kujawsko-Pomorskiego. Zaczynamy!
Zaczynamy!
Hey, hello!
Dzisiaj jesteśmy w Chełmnie.
Ładnie tu, bardzo. Zastanawialiśmy się, ile razy byliście w tym roku w kinie, bo my w sumie ani razu.
Pora to nadrobić. Dlatego też teraz wybieramy się do kino teatru Rondo, które znajduje się nieopodal rynku.
Przedmiotem projektu była modernizacja i przywrócenie pierwotnych funkcji obiektowi kultury Kinoteatrowi Rondo, wyłączonemu z użytkowania ze względu na zły stan techniczny.
Celem działania było zatrzymanie degradacji obiektu objętego gminnym programem opieki nad zabytkami oraz odtworzenia funkcji kinoteatru Rondo wraz z nadaniem mu nowej funkcji, animacji i aktywizacji kulturalnej.
Dzięki modernizacji tego obiektu reaktywowany został kinoteatr na terenie miasta. Została zwiększona liczba wydarzeń kulturalnych organizowanych przez Chełmiński Dom Kultury.
Miejsce zostało dostosowane do osób z niepełnosprawnościami, utworzone zostały również nowe miejsca pracy.
Żeby pokazać Wam odrestaurowaną zabytkową kamienicę przy ulicy Grudziądzkiej 36, wracamy kolejnego dnia. Jak widać już przy nieco innej pogodzie.
Kamienica, w której się znajdujemy, jest to infrastruktura miejska, która została odnowiona i wyremontowana w wyniku realizacji projektu dofinansowanego z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego w ramach środków na rewitalizację zdegradowanych przestrzeni miejskich. Dzięki czemu możemy się cieszyć dzisiaj piękną infrastrukturą, którą udostępniamy nieodpłatnie organizacjom pozarządowym. Nie tylko organizacje, ale również każdy mieszkaniec, który stworzy jakąś ciekawą inicjatywę społeczną, chciałby ją zrealizować we współpracy z mieszkańcami czy we współpracy z organizacjami, jest do nas serdecznie zapraszany. W kamienicy znajdują się trzy sale konferencyjne, w których mogą być realizowane działania szkoleniowe, jak również różnego rodzaju projekty oparte na działaniach manualnych. Jak również mamy tak zwaną salę klubową do nieformalnych spotkań. Również dysponujemy dla Państwa komputerami, mamy salę komputerową. Jest możliwość wykorzystywania adresu i internetu na potrzeby organizacji i na potrzeby realizacji projektu.
Żegnamy Chełmno. Do zobaczenia.